Cześć, witajcie. Dzisiaj krótka prezentacja i unboxing podstawki do ładowania bezprzewodowego firmy ASUS. Podstawkę zamówiłem bezpośrednio na stronie Asusa. Paczka przyszła z Holandii. Faktura. Kompatybilna z Nexusem 7 z 2013 roku. Standard bezprzewodowego ładowania QI do stosowania z urządzeniami zgodnymi z QI. Wymiary, waga. No i zobaczmy, jak to wygląda. No to i sama podstaweczka. Bardzo nieduża. Spodziewałem się, że to będzie coś większego. W porównaniu do tableta jest naprawdę nieduża. W zestawie jest jeszcze ładowarka i kabelek USB. Instrukcja <coughs> bardzo krótka. No nic, podłączmy to od razu. Ja to podłączę na razie bezpośrednio do mojego hubu USB. No i zobaczmy. O, tak trzeba położyć. No i włączył się. Włączyło się ładowanie.
Spróbuję jeszcze umieścić tablet w moim etui Nilki. No i ładowanie też się rozpoczęło. Także całkiem zgrabna, nie za duża. Myślałem, że to będzie sporo większe. No i zobaczymy, jak będzie się sprawowało w użytkowaniu. Jeszcze zobaczę na ładowarkę, jakiej ona jest mocy. Ładowarka ma 2 ampery, 2 ampery 5 V i 2 ampery na wyjściu. Także to by było na tyle. Żegnam Was i do zobaczenia w następnym filmie.